No dobrze, no to czas się przejechać moją furą. No, tylko teraz blokuję, żeby automatycznie się zamykała. Ale już taki wybredny nie będę. <laughs> No dobra, no to lecimy. Coś tu cicho. Dobra, na maksa radyjko. Ale muza, dobra, to jedziemy. Ale czuję, kurwa. O, widzę jakąś foczkę.
Mój Boże, to ty, jaka ładna fura! Już wsiadam, kawalerze!
Sabrinka, pojebało cię! Ja mam przecież 10 milionów! Milion na koncie znaczy się. Dobrze wiesz, że uczciwie zarabiane. Chodź! Pierdol tego frajera!
Wybacz, kawalerze, ale hajsik ważniejszy.
Tak?
Teraz kolejna uliczka.
To spierdalaj.
Pum, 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 da, da, pum, pum, bum, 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 da, da, ding, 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 da, da, ding, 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 dinga, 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 dinga.
Kurwa, nie!
Tam w oddali. Jaka fura pojechała. Dobra, biegnij naprzód skrótem. I ja się zakradnę. I wskoczymy na maskę. A resztę jeszcze ja zrobię, dobra? Okej.
Kurwa!
Chcesz być śmierdzącym menelem?
Kurwa! To tamci, to tamten! Tamta dwójka! Oni mi wpadli do auta! Dawać ich, panowie!
Dobra, biorę kaszkiecika, ty bierz tego kurwa z piekieczyny kaszkiecikiem.
Okej! Nie, nie! Chodź tu, kurwa! Nie. Dobra, wyłączam muzyczkę. Już nie mam nastroju. I odjeżdżam z tego cyrku. Zatrzymujemy, zatrzymujemy! O kurwa, gdzie to...
Czy wie pan, za co pan został zatrzymany? Tak, wiem. Tutaj dowód mój i inne dokumenty. 210. No, no dobrze, tylko proszę jechać po mieście normalnie. Dopiero po polu zachrzaniać. Wiem, że pan jest z wioski, więc akurat z tym nie powinno być problemu. Dziękuję, nie pozostawiam pan żadnych zarzutów, tylko proszę uważać następnym razem. Miło było z panem współpracować. No dobrze, jakoś to wytrzymam, no to w pole.
Okej, jeszcze dodamy dla smaczku. No dobrze, smażone szczury z parówkami w oleju. Nic nie może pójść źle.
Widzimy się w następnych filmach, pa!